It. Let's talk about your Tinder profile, or more specifically, the pictures. Because, right, to be honest, that's what the girl, that's all the girl has in the beginning. So imagine
That the most important thing on Tinder is your photo.
Just a good profile picture isn't enough. It's the primary requirement, but then they go deeper.
Bio's got four times more matches.
Okay, so bio. Bio is really important. A lot of guys focus on bio.
She's gonna wanna match with you, she's gonna wanna talk to you, and she's gonna wanna go on a date with you.
O, cześć, przepraszam, nie zauważyłem cię. Wiesz co, ostatnio mam za dużo sukcesu na Tinderze.
O.
Nawet nie mam czasu odpisywać na wszystkie wiadomości.
Ale jak zdobyć tak dużo? Czy wykupiłeś premium?
Wiesz co, nie. Tak naprawdę uświadomiłem sobie jedną rzecz, że muszę zaaplikować wiedzę, którą zdobyłem z podręczniku psychologii i własnego doświadczenia.
Okej, ale jak to zrobić, jeżeli nie potrafię? Nie mogę, nie mam czasu, nie chcę tego sam robić.
Słuchaj, tak naprawdę wystarczy zrobić trzy proste rzeczy. Po pierwsze, zrozumieć, jaką osobą jesteś i zrobić audyt twojego profilu, żeby zrozumieć, czy on odzwierciedla aspekty twojej osobowości.
Mhm.
Po drugie, zrobić profesjonalne zdjęcia, które podkreślą najlepsze aspekty twojej osobowości. I po trzecie, wymyślić pierwszy tekst, który też będzie zgodny z twoim wizerunkiem i będziesz pisał do dziewczyn.
To jest tak proste? Dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że pomożesz mi w tym.
Nie ma problemu. Pamiętaj, że miłość można znaleźć w każdym miejscu, nawet za tą kanapą. No dobra, może nie za tą kanapą, ale na pewno można znaleźć na Tinderze.
This scene deals with the subject many fathers find so difficult.